Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj przetestujemy dwa coolery od firmy Arctic. Firma jest austriacka, jakbyście nie wiedzieli, ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że mamy do przetestowania dwie sztuki. Jedną tańszą, drugą droższą. Jeden według producenta zamiennik boksowego chłodzenia, na przykład od Intela, drugi spokojnie potrafi podobno schłodzić procesory sięgające swoim T D P do stu sześćdziesięciu watów, więc zobaczymy, jak to się sprawuje. Mamy Freezera siedem Pro i mamy Freezera trzydzieści trzy plus. Mniejszy i większy zestaw chłodzenia dla naszego procesora. Najpierw kilka słów o Freezerze siedem Pro. Dosyć nieduże maleństwo, które fabrycznie ma już zaaplikowaną na podstawę pastę M X dwa. Sama podstawa jest miedziana, mamy tutaj też trzy heat pipe'y, każdy o średnicy sześciu milimetrów, natomiast, e, sam radiator charakteryzuje się czterdziestoma pięcioma cienkimi aluminiowymi finami, których grubość dochodzi do zero przecinek cztery milimetra. Jego wymiary to sto dwadzieścia siedem na sto osiem na dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, czyli całkiem nieduży, a jego waga to czterysta siedemdziesiąt siedem gramów, czyli niecałe pół kilo. Fabrycznie dostajemy go z dziewięćdziesięciodwumilimetrowym wentylatorem, który jest łożyskowany olejowo. Do tego jeszcze mamy na tym wentylatorze taką dziwnie dosyć wyglądającą osłonę. Kabelek jest P W M, to znaczy ma cztery piny i możemy nim sterować zarówno z poziomu sprzętowego, jak i też z poziomu oprogramowania. T D P tego chłodzenia to sto piętnaście watów, natomiast producent chwali się, że może osiągnąć maksymalnie sto pięćdziesiąt watów, że ten cooler poradzi sobie z tak mocno grzejącym się procesorem. To chłodzenie sam producent określa, mm, jako konkurencję dla chłodzenia boksowego Intela, dlatego też sprawdzimy, porównamy to chłodzenie, mm, Freezer siedem Pro z chłodzeniem boksowym Intela na procesorze i siedem siedem tysięcy siedemset K w ustawieniach stokowych, niepodkręconym, ponieważ chłodzenie, mm, boksowe od Intela nie poradzi sobie z podkręconą i siedem tysięcy siedemset K na pewno. Już ma problemy z ustawieniami stokowymi procesora, a co dopiero po podkręceniu. E, także sprawdzimy tego malucha, e, a propos właśnie konkurencji do boksowego chłodzenia, ale myślę, że jeżeli zda egzamin, to może być to całkiem niezła propozycja również dla taniego, e, chłodzenia firmy trzeciej, żebyśmy nie musieli korzystać z naszego boksowego, głośnego i mało wydajnego chłodzenia. W komplecie dostajemy zapinki praktycznie wszystkie, mm, oprócz zapinki na podstawkę A M jeden A M D i, yy, również ten cooler nie obsadzimy na najnowszym procesorze, który wychodzi w Threadripperze od A M D. W komplecie nie ma pasty termoprzewodzącej, jest ona, tak jak powiedziałem, tylko i wyłącznie zaaplikowana już na podstawie, więc jeżeli byśmy w przyszłości wymieniali nasz cooler, to trzeba będzie pomyśleć o zakupie we własnym zakresie pasty termoprzewodzącej. Co do prędkości obrotowej wentylatora, we Freezerze siedem Pro obraca się on od czterystu do dwóch tysięcy dwustu obrotów na minutę. Co do Freezera trzydzieści trzy plus, dosyć wysoka wieża, ale zmieści się do większości obudów sto pięćdziesiąt milimetrów na sto dwadzieścia trzy milimetry na sto dwa milimetry przy założonych obydwu wentylatorach. Wieża aluminiowa, w podstawę wtopione cztery heatpipe'y miedziane o średnicy sześciu milimetrów, czterdzieści dziewięć aluminiowych finów, dosyć upakowanych niegęsto, w miarę luźno są te finy upakowane, więc ten przepływ powietrza by, powinien być całkowicie wystarczający. Dwa wentylatory sto dwudziesto milimetrowe łożyskowane, olejowe, których prędkość obrotowa jest od zera do tysiąca trzystu pięćdziesięciu obrotów, ponieważ ten, to chłodzenie szczyci się tym, że potrafi być bezszelestne przy małym obciążeniu. Wentylatory wtedy pozostają w spoczynku, coś jak w kartach graficznych systemem Fan Start Stop. Do tego fajny patent, na każdym z wentylatorów jest wtyczka czteropinowa P W M oczywiście, kable w oplocie i do tego jeszcze w osłonie i do tego jeszcze przejściówka. Na każdym kablu jest przejściówka, możemy dwa wentylatory spiąć przejściówką i tylko wykorzystamy jedno złącze do podłączenia naszej płyty. Dobre rozwiązanie, jak mamy mało tych złączy do wentylatorów na płycie głównej. Producent szacuje T D P, wydajność tego chłodzenia na sto sześćdziesiąt watów, natomiast podobno maksymalnie potrafi schłodzić nawet procesory do trzystu dwudziestu watów. A propos mocowań do sokietu, zamontujemy tego trzydzieści trzy plus praktycznie do każdego sokietu Intela oprócz sokietu siedem siedem pięć i trzynaście sześćdziesiąt sześć. Natomiast gorzej sprawa wygląda z podstawkami A M D. Tutaj to chłodzenie zamontujemy tylko i wyłącznie na sokecie A M cztery dla Ryzena. Obydwa chłodzenia sprawdzimy z procesorem i siedem siedem tysięcy siedemset K, to bez podkręcania, to z podkręcaniem i też w wartościach stokowych, jak też obydwa chłodzenia sprawdzimy z procesorem Ryzen siedem tysiąc siedemset, podkręconym i niepodkręconym, to tak, żeby było ciekawiej. A potem spotkamy się na kilka słów podsumowania, czy warto, czy nie warto, pomówimy o cenach. A propos cen, wszystkie macie oczywiście linki w opisie pod filmem. Kilka słów podsumowania po testach tych chłodzeń, tych coolerów od firmy Arctic. Może zacznę od tego maleństwa. Jak najbardziej nadaje się jako zamiennik boksowego chłodzenia intelowskiego. Radzi sobie bardzo dobrze, obniżając przy okazji temperaturę na procesorze niepodkręconym i siedem siedem tysięcy siedemset K o mniej więcej dziesięć stopni. Nie jest to najcichszy cooler z racji tego, że wentylator jest dziewięćdziesięciodwumilimetrowy i też potrafi rozkręcić się do ponad dwóch tysięcy obrotów. Natomiast generalnie jako budżetowy wybór do chłodzenia procesorów pokroju i pięć jak najbardziej ok. Nawet jak widzieliście w testach, radził sobie z Ryzenem niepodkręconym. Przy podkręconym niestety się już wyłożył Komputer się zresetował po przekroczeniu dziewięćdziesięciu jeden stopni. Także z Ryzenem podkręconym nie, z niepodkręconym tak, chociaż chyba mało kto nie podkręca Ryzenów, bo one aż się proszą o to, żeby je podkręcać. Generalnie bardzo sympatyczny, relatywnie tani, powyżej sześćdziesięciu złotych, sześćdziesiąt parę złotych cooler chłodzenie od Arctica. Jeżeli ktoś nie potrzebuje bardzo wydajnego chłodzenia do swojego procesora, a chce mieć relatywnie niższe temperatury niż na chłodzeniu boksowym, na przykład w przypadku Intela, i też chce, żeby było ciszej niż w przypadku chłodzenia boksowego Intela, to zdecydowanie polecam tego Freezera Pro siedem. Co do Freezera trzydzieści trzy plus, powiem Wam, że nie spodziewałem się, że tak cienki i dosyć niski, bo sto pięćdziesiąt milimetrowy cooler, sto pięćdziesiąt milimetrowe chłodzenie potrafi tak dobrze schłodzić Ryzena. Dzięki oczywiście dwóm wentylatorom, które mamy w komplecie, ale naprawdę miło mnie zaskoczyło to chłodzenie, ponieważ nie przypuszczałem, że ten Freezer trzydzieści trzy plus jest w stanie wygrać, pokonać Fortisa trójkę, a tak się właśnie stało. W porównaniu z Fortisem trójką potrafił schłodzić podkręconego Ryzena o około dwa stopnie bardziej. Także według mnie bardzo dobry rezultat. Z drugiej strony niestety okupione jest to również głośnością większą o prawie ponad jeden decybel od Fortrisa. Jak zwykle coś za coś. Tutaj mamy dwa wentylatory, w Fortrisie był jeden wentylator, ale ogólnie bardzo duży pozytyw dla tego chłodzenia. Troszeczkę gorzej wypadł w testach z podkręconym Kaby Lake'iem siedem tysięcy siedemset K. Te temperatury już były dużo wyższe, ale jeszcze w granicach bezpieczeństwa. Natomiast przy niepodkręconym siedem tysięcy siedemset K w stresie sprawował się jak najbardziej też pozytywnie, z tego co widzieliście. Także duży plus dla tego Freezera trzydzieści trzy plus i ode mnie leci właśnie rekomendacja dla tego chłodzenia i wyróżnienie za wydajność. Naprawdę czarny koń chyba ostatnich testów, które przeprowadzałem na moim kanale. Linki do tych chłodzeń, do ich specyfikacji, do strony producenta i też do cen macie w opisie pod filmem, więc jakbyście byli zainteresowani, to oczywiście zapraszam do klikania i sprawdzania, ile to kosztuje. Ode mnie to tyle, moi drodzy, z tego testu dwóch chłodzeń od firmy Arctic. Jeżeli się filmik podobał, dajcie kciuki w górę, jak zwykle, i jak zwykle nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pozdrawiam Was, Video Blog Tech.